Muszę Ci coś powiedzieć, Bruno. Oskarżyli mnie o zabójstwo, ale przysięgam, jestem niewinna. Znalazłam się tam przypadkiem i padło na mnie. Boże, jak ja mu to powiem? Prawda jest taka, że uciekłam przed policją i natknęłam się na Rosario Achaba. Jest 10 lat starsza i 5 rozmiarów tęższa ode mnie. Ukradłam jej portfel i oto jestem. Wspaniale, nie jestem morderczynią, ale złodziejką. Jak mu wyjaśnić, że jestem niewinna? Bruno musi mi uwierzyć. Nie zrobiłam nic złego. Bruno, uciekam przed wymiarem sprawiedliwości. Czy to jakiś problem? Nie jeden, milion. Jak się masz? Dobrze. Na pewno? Tak. Za długo nosiłem okulary do czytania i teraz... Masz zawroty głowy? Tak. Chodź. Ciociu, Reinaldo przyjechał. Jak się czujesz? Co? Poparzyła się. Zostawię was samych. Nie. Nie rozumiem Cię. Powiedziała, śpij dobrze, jutro zadzwoni. Nie martw się, odwiozę ją do domu. Zostaję tu na noc. U niej mają wyłączyć prąd. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, jestem obok. Oczywiście. Pokaż, co tam masz. Za kogo mnie uważasz? Jestem porządną kobietą. Mówiłem o poparzeniu. Otwórz usta. Otwórz te piękne usteczka. Cuchniesz whisky. Kiedy mi smutno pije. Otwieraj. W tym stanie nie możesz mnie badać. Nic mi nie jest. Nikomu nie pozwolę dotknąć Twoich ust. Marzę o nich całe noce. Cuchniesz. Przepraszam. Twoja uroda mnie powaliła.